Witam wszystkich serdecznie, szczęść Boże. Dzisiaj chciałem troszeczkę powiedzieć o duchu skrupulanctwa, czyli dokładnie jak on działa. Czyli on dokładnie poprawia w rzeczach sakralnych. Przede wszystkim. Czyli tu jako przykład żegnanie, czyli pewna osoba miała takie, to akurat przez człowieka on zadziałał, bo on może działać bezpośrednio bądź przez ludzi. Czyli y, była na rekolekcjach pewna osoba i miała takie właśnie zdarzenie, że ktoś obserwował, jak ona się żegna. No i ona się żegnała w ten sposób, że tu do mostka klatki piersiowej, czyli w imię Ojca i Syna, tu do mostka. Później na przerwie ta osoba, która ją obserwowała, czyli podeszła do niej i powiedziała, że się źle żegna, że tak się nie żegna. Tu do mostka, tylko niżej do pępka. No i, no i to jest to właśnie poprawianie, że on może też poprawiać przez osobę, no i później ta poprawiona osoba bardzo źle się czuła z tego powodu. Czyli, czyli to, to nawet, to nawet nie trwało chwilę, tylko, tylko może kilka dni i zawsze to do niej wracało i, i, i to było, dokładnie to był ten duch skrupulanctwa, który y, poprawia właśnie w takich rzeczach, czyli to się może wydawać dobre w pierwszej chwili, bo rzeczywiście y, tutaj do pępka, jeżeli my rękę dajemy, to rzeczywiście ten krzyż jest taki wtedy jakby bardziej prawdziwy, czyli, czyli bardziej taki, natomiast tu bliżej on jest taki wtedy jakby mniejszy, czyli, czyli tu jest takie, taki chwyt też. Ja widzę w tym wyraźny, a przede wszystkim to, że ktoś obserwował i tą osobę poprawił, czyli to jest ten błąd, bo jak najbardziej tu powiem, że można się żegnać jak się chce, czyli można do klatki piersiowej lub można też do pępka, natomiast nie chodzi konkretnie o mi chodzi konkretnie o to, żeby nie poprawiać, czyli jeżeli już wchodzi w grę poprawianie kogoś, osoby przez osoby, to jest duch skrupulanctwa. Czyli i, i tu głównie chodzi o postawy, na przykład w kościele, na przykład klękanie, opieranie się o ławkę, Czy ja też to miałem takie zdarzenie, kiedy ja się opierałem, oparłem się o ławkę z tyłu, to zaraz myśli przyszły różne, że źle, że obrażam Pana Boga, że to nie jest postawa jakaś godna, że ja powinien klęczeć na dwóch kolanach i tak dalej. I, i wtedy się prostowałem, bo ja wtedy nie wiedziałem, że to jest zły duch skrupulanctwa. Natomiast myślałem, że to jest Bóg, czyli o to w tym chodzi. Dlatego to tłumaczę też w słownictwie może poprawiać. Czyli miałem też takie zdarzenie, jeżeli chodzi o słownictwo, że użyłem słowa wrzucę Ewangelię na Facebooka, czyli zawsze, zawsze przeważnie dodawałem, to było dawno, Ewangelię na Facebooka, no i tak mi przyszło do głowy i powiedziałem wrzucę i tu zostałem też poprawiony na umieszczę, czyli, czyli jakby w tym momencie, jak zostałem poprawiony i cofnąłem się do tego słowa wrzucę, to się strasznie źle poczułem. I jakby tak na pierwszy rzut oka, jeżeli to rzeczywiście powiążemy z Ewangelią, to słowo umieszczę pasuje lepiej jak wrzucę. Ale to nie chodzi o to. Już mówię, chodzi o tego ducha skrupulanctwa, który poprawia. No i dalej przeczytam. Dzia- działa bezpośrednio na człowieka, czyli ten duch skrupulanctwa, podpowiadając mu, co ma robić, żeby było dobrze, czyli w cudzysłowie, żeby było dobrze, bo jest źle, bo obrażasz na przykład Pana Boga w ten sposób. Podszywa się pod Pana Boga, czyli to jest bardzo częste, że my myślimy, że Bóg, zwłaszcza na początku, jeżeli On zostaje dopuszczony, to jest to siła z zewnątrz i my myślimy, że Bóg nas poprawia. Czyli podszywa się pod Pana Boga, poprawiając nas w rzeczach sakralnych. Ja tu napisałem, człowiek myśli, że to Bóg, ponieważ te poprawy przez złego wydają się w cudzysłowie dobre, ale w zasadzie chodzi o perfekcjonizm, żeby zrobić wojsko dokładnie w cudzysłowie, czyli, czyli tak, tak właśnie działa zły duch, czyli musztrować i dręczyć nas. Czyli o to chodzi. Człowiek poprawiany źle się czuje od samego początku, kiedy to się zaczyna dziać, ponieważ zły duch zabiera mu wolność i stosuje przymus i rozkazy. Czy to jest na zasadzie się odbywa podszeptów jakichś, które przychodzą z boku, myśli, I, i często człowiek myśli, że to jest Bóg i te odczucia, które, które się czuje, one nie są przyjemne. Ale na samym początku jakby to jest niewyczuwalne, czyli, czyli tego jakby nie można na samym początku rozeznać, że to jest zły duch. Dalej przeczytam. Czyli stosuje przymusy i rozkazy, bo nie ma w nim żadnej wolności. Działa zniewalająco na nas. Na początku nie jesteśmy w stanie tego odczuć, że siła z boku nas zniewala. Czyli dokładnie tego, że siła z boku nas zniewala, poprawia i musztruje, ponieważ to, co nam podsuwa, czyli na przykład postawy i nas poprawia, wydaje się całkiem dobre, czyli to się wydaje dobre człowiekowi. Przykładowo to, co powiedziałem z tą ławką. Rzeczywiście, jak klęczy na dwóch kolanach, to jest, to jest dobre. No jak się opiera zaś, to tak na zdrowy rozum. No źle, że się opierasz o tą ławkę z tyłu, no bo powinieneś rzeczywiście klęczeć, ale tu nie chodzi o to. Tylko tak jak mówię, chodzi o to, że o poprawianie i o dręczenie, czyli, czyli i o tą musztrę chodzi. Czyli wydaje się to całkiem dobre, czyli tym nas zmyla. My często myślimy, że to jest Bóg. Nasza wrażliwość na odczucia jest za mała, czyli na początku, żeby to rozeznać lub podejrzewać, że coś jest nie tak. Dopiero łaska Boża udziela nam tej wrażliwości, czyli zaczynamy się czuć poprawiani. Czyli jeżeli ta wrażliwość w nas, czy to jest łaska Boża, zaczyna być mocniejsza, wtedy zaczynamy czuć, że, że coś jest nie tak, czyli dokładnie zaczynamy czuć się poprawiani. I zaczyna nam to poprawianie przeszkadzać. I wtedy zaczynamy szukać pomocy u innych, bo to się staje nie do zniesienia, tu powiem. I to tutaj chodzi o tą wrażliwość, której nie ma na początku, aż w takim stopniu, żeby to czuć tak bardzo mocno, że, że to naprawdę przeszkadza. Dopiero później, kiedy łaska Boża przychodzi, pojawia się ta wrażliwość, żeby dokładnie wyczuć tego złego ducha, czyli to jest jakby podpowiedź Boża, czyli żeby poczuć, że coś jest nie tak.
Czyli, czyli dokładnie, żebyś czuł, że się źle czujesz, kiedy, kiedy on po prostu cię poprawia w, w, w danym momencie. Czyli żebyś to czuł, o to chodzi. I żebyś dlatego wtedy mógł reagować, mógł się zastanawiać, czyli mógł dokładnie od tego momentu, kiedy się zaczyna źle czuć, podjąć walkę z tym. Czyli tu już wtedy zaczyna się walka. Wrażliwość udziela się nam coraz bardziej i widzimy, że nasza wolność zostaje nam zabrana. Czyli to widzimy wtedy. Tutaj potrzeba tej dobrej podpowiedzi, czyli że Bóg nikogo nie poprawia, dlatego że Bóg jest wolnością. Czyli to jest pewne rozeznanie. Bóg jest wolnością zawsze. Zaś jeżeli nie czujesz tej wolności, to znaczy, że to jest zły duch, czyli to nie jest Bóg, jeżeli ty się nie czujesz wolny, który naśladuje Boga. No i tu napisałem w nawiasie, to jest bardzo, bardzo ważne. Bóg jest wolnością i miłością. Dlatego jeżeli coś jest od Boga, to robimy to w pełni wolności, radości i ochoty. I to trzeba wiedzieć. Tu napisałem zaś, zły duch jest zniewoleniem. Brak w nim wolności. Czyli brak w nim wolności totalnej. Może on poprawiać, przymuszać, nakazywać, rozkazywać. Czyli wtedy człowiek źle się czuje, kiedy zły duch zaczyna nim kierować dokładnie. I dalej, żeby wyjść z tego stanu, czyli, czyli uwolnić się od tego złego ducha skrupulanctwa, należy się przeciwstawiać jemu cały czas we wszystkich tych poprawach, w każdej jednej. Tu piszę dalej, nie bojąc się tego wcale. Wtedy on ucieknie. Tak jak jest napisane, przeciwstawiajcie się diabłu, a ucieknie od was. W Biblii tak jest napisane, czyli, czyli pierwsze należy już coś podejrzewać, wiedzieć, że, że, że to jest zły duch. I drugie, czyli należy się przeciwstawiać i się nie bać tego, że się obrazi Pana Boga, bo przykładowo to przeciwstawienie polega na tym, że ja przychodzę, I klękam i opieram się. I nagle słyszę, czy mam nawał myśli, że obrażam Pana Boga, bo się opieram, bo źle robię i tak dalej, i tak dalej. Nie, opieram się dalej. Tu jest w tym momencie walka. Bóg też to wie. Czyli ja tutaj nie obrażam Pana Boga, tylko walczę z tym złym. Czyli mu, jemu się przeciwstawiam i dopóki on nie odejdzie, czyli opieram się przykładowo o tą ławkę przez całą mszę. Jeżeli on nie odejdzie, to przychodzę na następną mszę i znowu się opieram. Aż do skutku, kiedy poczuję się wolny, kiedy nic nie będę czuł, nic nie będę słyszał. Wtedy znaczy, że odszedł. Czyli wtedy możesz się oprzeć, bądź możesz klęknąć normalnie. I tak jest, tak się dzieje. I tu przytoczyłem Ewangelię Świętego Jana, to jest czternaście trzydzieści. To mówi Jezus. Już nie będę z wami wiele mówił. Nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Czyli dokładnie to ostatnie zdanie przeczytam. Władca świata, czyli diabeł, czyli szatan. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Nic. Czyli jeżeli, tak jak ja tutaj napisałem, Bóg jest wolnością, to tego w nim nie ma. Jeżeli Bóg jest miłością, tego w nim nie ma. Czyli można by tak wymieniać. No. Czyli jeszcze raz to zdanie przeczytam. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Także dzisiaj tym króciutko się dzielę. Dziękuję. Z Panem Bogiem.